GKS Katowice w pierwszym meczu przy Bukowej zgarnia 3 punkty. Pierwsza bramka autorstwa Janusza Gancarczyka padła z rzutu karnego. W 38 minucie Gancarczyk, szarżując z piłką w stronę golkipera Sandecji, dał się sfaulować w polu karnym. Sędzia bez wahania wskazał na jedenastkę. W 55 minucie Cabaj musiał kolejny raz wyciągać piłkę z własnej siatki za sprawą Michała Zielińskiego.
Zagraliśmy słabe spotkanie na flocie, choć flota też nie zagrała jakiegoś super spotkania, zadecydowała jedna bramka i straciliśmy punkty, także tu chcieliśmy się zrehabilitować, udało nam się to w 100% i się z tego bardzo cieszymy.
Wiadomo, jaki wynik był na wyjeździe. Dzisiaj tutaj inauguracja sezonu w Katowicach i wydaje mi się, że byliśmy zespołem zdecydowanie lepszym i zasłużenie wygraliśmy 2-0, więc bardzo to cieszy.
Zagraliśmy, wydaje mi się, dobre spotkanie, nie daliśmy za bardzo stworzyć sytuacji Sandecji, także cieszymy się z 3 punktów, zostają w Katowicach.
Zagraliśmy przede wszystkim bardzo dobrze taktycznie, nie pozwoliliśmy praktycznie Sandecji na stworzenie żadnych jakichś groźnych sytuacji, a my graliśmy konsekwentnie swoje i wydaje mi się, że ten mecz kontrolowaliśmy od początku do końca.
Chcemy grać jak najlepiej, no. Na pewno pokaże pierwsza runda, jak to będzie. My się skupiamy nad kolejnym meczem, ważnym meczem. Gramy o 3 punkty, także to jest najważniejsze.
Lepiej nie pompować balonu, bo to wszystko może bardzo szybko pęknąć i no chcemy się skupić przede wszystkim na dobrej grze. Wiadomo, że na dzień dzisiejszy potencjał w Katowicach jest spory, ale na pewno nie będziemy składać deklaracji, że gieksa idzie na awans.
GKS Katowice, Sandecja Nowy Sącz 2-0.